Jak były te dropy na Twitchu i odblokowywałem, to akurat oglądałem Kycu grał. I
No, też go oglądałem.
próbował ten raid robić sam.
Aha.
I nawet nie doszedł do tego czołgu. Zabijali go wcześniej. I później ktoś tam zaproponował, a to dawaj, to ci pomogę, to zrobimy to razem.
We're approaching Hamka's hideout.
I od razu zrobili to za pierwszym razem.
Gear up.
Mhm.
This was once a simple fishing village.
Bo już koleś wiedział, co robić.
Now it's a key outpost for the Asara Guard.
Wiedział o tych RPG-ach, że trzeba wypierać, żeby czołg rozwalić i tak dalej.
Remember the objective. Find and neutralize Hamka ASAP.
No i nie mieli problemu, nie musieli powtarzać nawet.
Hold fire unless under attack.
W sumie to sobie przyłożę amunicję tu.
Operation Rattlesnake underway.
Też.
The village is unusually quiet today.
Operation Rattlesnake, a w napisach Operation Serpentine.
Stay vigilant. Avoid the river.
Zdecyduj się, gro.
Dobra, dawaj, Sheldon, od razu najedziemy na głęboką wodę.
Te.
O kurde, jak kamerę wykręciłem.
Weapons free. Seems like they're not too keen on visitors. Break through fast, scour the village for Hamka.
Bo to w sumie i tak trzeba przejść przez to i tak.
Matko. Co jest? Nie umiem strzelać.
<clears throat> O matko i córko.
To był gdzieś pierwszy tych ten amunicja, nie.
Watch out for snipers.
To tutaj jest obity.
Nie, nie. Przy moście będzie. Tarczownik.
Snajper. O, dobra, leży.
Tarczownik dostał.
Enemy vehicle approaching at high speed. Be careful.
Panie medyk, weź mnie tu ulecz.
Jeszcze jeden snajper.
A trzeba szybko podejść, bo oni się respią jakoś tak szybko bardzo.
Tam jest skrzynka z uzupełnieniem.
Strzelisz mnie, Rambo?
Mhm.
Mnie też.
Be mindful of your ammo consumption.
Tyłek.
Ty, ły.
Mocny.
Uleczę się.
Jak ten się schował? I mnie napierdala.
Leży ten duży.
Dostał. Jeszcze poproszę jeden strzał w dupkę.
Idę.
Dziękuję.
Teraz uwaga, snajperzy na wieżach będą zaraz.
To była amunicja, nie? Jest tutaj.
Tak, z tyłu.
This bridge is vital for transit. If the bridge is blown, we'll lose our reinforcements. Disarm those bombs at once.
Fioletowo mi dało. Znowu.
Tarczownik biegnie, uwaga.
Ała.
Snajperzy, snajperzy na wieżach. Jeszcze jedna. Leży. Oj, zginę zaraz. Daj medyka. Medyka? O, dzięki.
Też poproszę strzałkę.
To nie chowaj się za ścianką.
Dobra, ja już rozbrałem tutaj.
Okay, one more to go.
Rozbrojone.
Tu też.
All bombs disarmed. Great job.
O, filmik.
Filmowe doznania.
Szaleństwo.
Teraz będziemy samochodem jechać, tak?
Target escaping.
Mhm.
I repeat, target escaping.
Dokładnie tak.
O. Jestem ciekaw, jak to na wyższym poziomie trudności będzie.
Hopkins vehicle ahead. Keep going.
Na... Ten to nawet nie tak źle nam szedł.
O kurde. Fajne, że takie rzeczy tutaj dodałem. Podoba mi się to.
O, nice. Wziął RPG-a.
Plecy?
A się zastanawiam, myślałem, że to
Mam go.
Beware of hostile suicide vehicles.
nasi jacyś jeszcze jadą. <laughs> O. O kurde.
O matko.
Ale leczy nas.
A, to był ten co? Samobójczy.
Another hit like that and you're done for.
Tak, bo to teraz helikopter będzie.
A Havoc heli? How did that end up in Asara Guard territory?
Jest.
No time for hesitation. Only explosives can penetrate the armor. Find a way to take out the pilot.
Nie mogę strzelić go.
W tunelu jest też. Kopci się.
O kurde.
Nicely done.
Nice.
Now give them a taste of defeat.
Trochę zły karabin wziąłem, bo nie zauważyłem, że ma 20 naboi w magazynie. Ten helikopter jeszcze tam? O, on rozbił się w końcu.
Dobra, z działka zdjęty.
Nice.
W ogóle pod szóstką to macie RPG.
Tak.
Ja nie zauważyłem tego w ogóle.
Watch out, enemy
A ja myślałem, że kaper wziął
No.
checkpoint ahead.
swojego.
Nie. Nie, dostaliśmy, tylko że ich tam jest tylko kilka, nie?
Hamka has fled into Zoltiva. Avoid the checkpoint and proceed.
5 pocisków.
Uwaga, bo RPG mają.
Leżą obaj. Leży RPG. O kurde. Ale dostałem.
Ale dostałem.
Nie zabiłem tego RPGowca. Jednego zabiłem teraz.
Mission critical. Hamka's entrenched in his stronghold. You need heavy firepower support. Reinforcements are coming.
Filmik.
The big gun has reached its target location.
A to w następnej części będziemy osłaniać go, tak?
Tak. Tu, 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 tu.
Armor in position.
Elegancko.
Follow close and break through Hamka's defenses.
Gdzieś było do uzupełnienia ammo chyba, nie?
Tam chyba, nie?
The Asara Guard has turned Zeltiva into a fortress.
A jest.
The entire city is under their control. Fire at will. I repeat, fire at will.
Nie wiem, czy mi dało. Fioletową mam samą. Ja mam niebieską amunicję. Tu trzeba uważać na RPG po bokach.
Na wprost jest.
Intel indicates the Asara Guard has a large supply stash in the city.
Nice.
RPG incoming!
Skąd poszedł ten RPG?
Tu gdzieś nad nami, tu gdzieś. Go nie widzę.
No też nie myślę.
Kogoś z lewej słyszę.
Jest, jest tam. Widziałem głowę.
A tu. O! Pojebało was?
Mam jednego.
Potrzebuję pomocy.
Żyjesz? Nie, gdzie ty jesteś?
No.
Właśnie, bo ja ostatnim razem sobie wziąłem Reaper kity do tych,
Kurde.
do tarczy i do...
Gnoj.
Tak, masz go.
Jeszcze ci jedną strzykawkę dam.
Dziękuję.
Z prawej coś walnęło?
Może wcześniej to
Jest. Mam go.
O, tu tank jest.
tank, uwaga. Leży, leży. Nie, nie leży.
O fuck.
Muszę się podleczyć.
Dostał, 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 dostał.
Nice. Leczę cię, Sheldon. Ale dostałem, kurde.
Nie, czekaj, gdzie on jest?
U góry, nad nami. No właśnie.
Dobra, bo amunicji mi zostało
Be mindful of your ammo.
Sheldon po...
niecałe 400.
O dobra, coś ściągnąłem.
Hamka's gone mad.
No to snajper był.
Blowing up his own city. We've tracked down Hamka.
Aha, i on będzie skręcać tu w ścianę będzie.
He's heading for a secret base at the mountain peak.
Tak.
You're six. Through the construction site.
Czekaj, RPG tu gdzieś.
Go!
Z tyłu gdzieś?
No jestem. O.
Mam go, mam go, mam go.
No jedziesz?
Jaka menda, ty.
Kurde, samochód wybuchł.
Jeszcze zdążył strzelić. Nie, nie, chłop RPG strzelił nad nami.
A. Przy was jest, przy was, przy was, przy was.
To jest ciekawe.
Ten jaki twardy. No to flamethrower był. Tego z miotaczem ognia to nie pamiętam, żeby był w Extraction.
Może na innych mapach jest.
No właśnie.
Może tak.
Be mindful of your ammo consumption.
Uważaj, Nate jakiś poszedł. To smoke, dobra.
No. O ty kurde. Przywalił mi z RPG.
Jezu, mi też.
Maszynowy.
Gdzie jest kaper?
Mhm.
Nie mam strzykawek na razie.
Skupił się na mnie właśnie. Dobra, to ja się
Mam go.
Będę... O, już mam.
uleczę.
No dobra. To. Dziękuję.
Teraz będziemy go bronić tu przez jakiś czas.
O,
Tu jest amunicja.
Hamka's secret base is ahead.
Tu.
Pierdolę.
Past this checkpoint.
o nice.
Neutralize all enemy defense units.
Dobra, teraz się zlecą.
Hamka's trying to destroy all the
Kurde.
O, tu nie wychodźcie.
evidence. We eliminate him today or lose everything.
Koleś ma czapeczkę, a pokazuje, jakby mu armor strzałem w głowę zniszczył. I jeszcze nie ginie na strzała.
RPG zdjęty.
Menda.
RPG. No masz.
Leży. I drugi RPG też leży.
Ouch.
O, plecy mamy. Schodź z tego karabinu.
Na CKM-a blasty.
Tu tarczowniki się zbierają po prawej, ale oni nie idą. Ja sobie w nich strzelam. Po prawej RPG na górze.
Plecy idą. I miotacz ognia idzie nawet. Chyba.
No to 10 sekund.
Nie, nie, to się pali.
Kurde, zaraz zginę.
Rambo. No.
Bo z RPG mnie dwa razy trafił. Kurde, menda.
A tu jesteś.
Jeszcze...
Mam go, mam go.
Dobra, pan.
O.
No i teraz będzie etap, którego nie przeszliśmy.
Tak, no to będzie ten czołg.
<laughs>
Trzeba się chować i
The drone picked up an anomalous heat signature.
RPG-iem go walić.
RPG mają jeszcze.
It's in the ruins.
Trzeba zbierać RPG.
Hamka's built a secret base. He must be hiding something there.
Taka klasyczna misja Call of Duty'owa.
Tak.
O, czołg ci wyleciał, teraz biegaj po lokacji i zbieraj RPG.
Mhm.
Chociaż pamiętam też w pierwszym Brothers in Arms też było, że trzeba było biegać i Panzerfausty zbierać na ziemi.
A, amunicja.
Medal of Honor to coś takiego robił.
Ja się szybko uleczę.
Hamka's hidden a tank here. Your gear won't cut through the tank's defenses.
Nie pamiętam po co.
Snag the enemy's RPG and aim it at Hamka's tank.
Hamkę.
No room for failure this time.
Trzeba mijać ten czołg po prostu, jak przejedzie.
Tak. No.
Na czas to... A jest czas, dobra.
Jest, ale to 15 minut, to 14.
Regular rounds won't even scratch that tank. Snag the enemy's RPG and take it down.
RPG właśnie zleciał jeden. Ty, on nie pojedzie?
Ja mam te smoki, ciekawe czy pomoże.
Jedzie.
No może. Dobra, idę po RPG od razu. Bo tu jest więcej amunicji.
Ja też.
Jak pokazuję, ile ty masz KPR RPG-u.
Nie mam.
Dostał z RPG.
Pokazuje mi na to.
Tam koło was też jakiś RPG jest.
Fuck. Oczywiście dostałem z RPG. Sheldon. O kurde, czołg mnie goni. Łe.
Ty, gdzie ten RPG jest?
Rzućcie mi jakiegoś, tylko muszę się uleczyć.
Supply drops landed.
Bo to supply dropy to są. Macie... Sheldon ma trzy RPG, strzelaj.
No już, moment, muszę się uleczyć, bo mnie pobili.
Co jest do chuja? Umieraj.
Ty, na jakim guziku jest RPG, kurde?
Na szóstce.
Na szóstce.
A. Plecy gdzieś dostałem.
Supply drops landed.
No, snajper mnie napierdala. Zaraz zginę. No, czołg mnie zabił.
Nie.
Weź mnie podnieś. Któryś.
Okej.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? A.
Ja podnoszę.
Już mnie podnosi, już mnie podnosi.
Dobra.
Już został parę razy, to nie wiem, ile razy go trzeba trafić, ale...
No już go 3 razy trafiłem.
Idę RPG podnieść. Albo nie. Ale tu są jakieś.
Okej. Ej, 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 muszę się uleczyć znowu, bo zginę.
Dostał. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Supply drops landed.
To jest Sheldon.
Za skrzynkami się schowałem.
Dostał.
Dziękuję. Tam gdzieś leży. O, trzy RPG leżą. Jeden na drugi. Czekaj, idę tam, idę tam.
To dostałem.
Jeszcze raz, jeszcze raz go.
On tu w środek wjechał teraz.
Watch out for flamethrowers.
Tak.
Supply drops landed.
Nice.
Nice.
All clear. Good job.
Investigate tank.
Put an end to Hamka's madness. What on earth was he hiding here?
No i co? A.
O, jest.
Nic. Dostaliśmy te dwa tikety.
U. Nie udało się poniżej 17 minut, ale dużo nie brakło.
No.
Co?
No.
Światowy rekord 11 minut?
To pewnie biegli prosto do tego, ignorowali. Wiesz, jak masz... Jakby mieli może czerwone, te najlepsze...
Maskotka.
Jakbyś miał najlepszy sprzęt czerwony i najlepszą czerwoną amunicję i tak dalej, to byś wszystkich na hita ciągnął chyba. Wiecie, to tutaj.
No.